Witam w odcinku sto trzydziestym trzecim. Jak widać, Janusz po Wigilii dostał choroby zwanej ciążą spożywczą. Usiadł sobie w szafie i myśli, co tu zrobić, żeby brzuch nie bolał. Co jest dobre na ból brzucha? No wiadomo, jabłka. Więc siadł sobie koło jabłka, koło Macintosha i czeka, aż brzuch przestanie boleć. Miejmy nadzieję, że was brzuchy nie bolą po Wigilii, po świętach. Jeszcze jeden dzień świętowania. Także życzymy po raz kolejny udanych świąt. My wczoraj wieczorem z Januszem i z dzieciakami i z żoną pograliśmy sobie na Pegasusie, a właściwie to na Famiklonie. Najpierw w kaczki i w Wild Guna. Niestety gra była tak intensywna, że nie wytrzymał spust w pistolecie i trzeba było zakończyć grę na pistolecie i grać w Mariana i w Żółwie Ninja. A dzisiaj obejrzeliśmy sobie w te, na Netflixie w ramach świąt Ekspres Polarny, bajkę. Także kto ma dzieci, polecam siąść przed telewizorem, obejrzeć jakiś świąteczny film, jakąś świąteczną bajkę. Ewentualnie z dzieciakami pograć. Także na dzisiaj to tyle. Kolejny jutro odcinek. Króciutko, pokażę coś ciekawego, mam nadzieję. I świętujcie dalej. Do usłyszenia.